Ten się kłóci, ten ogranicza i są wieczne dramy, rozwody i w ogóle. To ja sobie pomyślałam, ale po co mi to? Moje życie jest spokojne i w ogóle fajne bez tego.
Mhm.
I wiedziałam, że jakby wolność i taka niezależność była dla mnie taką jedną z najważniejszych wartości. Ja też prowadzę firmę taką, jaką prowadzę, czyli z każdego miejsca na ziemi i sama projektuję to, co robię i robię to, na co akurat mam ochotę. Właśnie dlatego, że mam takie wartości. Nie chcę robić projektów, nie chcę się gdzieś tam przywiązywać na, nie wiem, na kontraktem na 5 lat, na coś, bo chcę mieć, nie wiem, możliwość zmiany zdania na przykład.
Mhm.
I ja też się właśnie mega zmieniam i jakoś tak mnie to przeraziło, że no teraz trzeba będzie tak we dwójkę te rzeczy, na kompromisy chodzić. O, kojarzył mi się chyba też związek z kompromisami.
Okej.
Wydawało mi się, że jak już jesteś w związku, no to tracisz siebie i to wszystko i mi się to kojarzyło tylko pomimo tego, że w sumie teraz tak się zastanawiam, że marzyłam o takiej romantycznej miłości, to związek kojarzył mi się po prostu z samymi problemami.
Mhm. A teraz tak się zastanawiam, jakby kojarzyło ci się to dlatego, że jak to były twoje poprzednie doświadczenia, czy po prostu właśnie gdzieś tam doświadczenia twoich bliskich?
Ja nie mam jakiegoś dużego doświadczenia w związkach. Parę lat wcześniej byłam w jakimś kilkuletnim związku na odległości, to w ogóle nie wiem, to takie sobie to było, tak jak teraz sobie o tym myślę. I czekałam wiecznie na tego faceta.
Okej.
No jakby to by było słabe po prostu.
Mhm.
I całe szczęście jakby z tego zrezygnowałam. Nie wiem, jakoś tak mi się po prostu kojarzyło, może z jakiejś historii, może z jakiejś opowieści, że to jednak, no bo, no właśnie, trawa jest zawsze zieleńsza u sąsiada i każdy, kto jest w związku, to myśli sobie, na cholerę mi to, ktoś mi tam brzęczy nad uchem i tak dalej i no i pojawiają się często później problemy i które trzeba rozwiązywać.
Okej. No. Mhm.
Jak się czasami nasłucham takich historii, no to myślę sobie, wow, mam nadzieję, że mój związek nie dotrze do tego etapu, jakby staram się zapobiegać.
Mhm.
A jak ktoś właśnie nie ma partnera, no to tak mi się wydaje, że to jest taka najważniejsza rzecz, że po prostu bez tego ani rusz i ludzie po prostu no nie mogą bez tego żyć i ciągle myślą, że jak znajdą partnera, to coś tam będą mogli, nie?
Mhm.
Więc jak nie mamy partnera, to chcemy, a jak mamy, no to już nas wkurza i go nie chcemy, nie? Więc jakby wszystko ma swoje plusy i minusy, jakby nie ma idealnej sytuacji.
Mhm.
Co prawda przez ponad rok naszego związku uważałam, że jakby nasz związek nie ma ani jednego minusa, <laughs> ani jednego minusa. Ale teraz, tak jak my oboje się zmieniamy też, no to no, jest kilka rzeczy, które mi nie odpowiada, ale nadal to są rzeczy, które jakby jestem w stanie zaakceptować i nie przeszkadzają mi aż tak bardzo, dlatego że akurat ten nasz związek, ta nasza relacja, moim zdaniem naszą dwójkę ubogaca i ja się bardzo dużo uczę od Ismaela, w szczególności jeśli chodzi o komunikację.
Mhm.
Ja nie wiedziałam, że to jest w ogóle jakaś moja pięta achillesowa, dlatego że no, nie byłam w relacjach za bardzo z przyjaciółmi, Wtedy jeszcze nie zauważałam, że mam problem, a dopiero teraz, jak weszłam w związek, to to zauważyłam i dzięki niemu nad tym teraz pracuję i jestem za to mega wdzięczna.
Mhm. Mhm.
I on podobno też się dużo ode mnie uczy, ale to trzeba by jego było zapytać, więc jakby, no i we dwójkę robimy o wiele więcej rzeczy. O wiele więcej.
Mhm.
Ja robiłam dużo szalonych rzeczy, ale jak we dwójkę to już mamy takie pomysły, że to czasami aż strach się naprawdę bać.
Mhm. To już jest torpeda.
I ja to uwielbiam, że jak wcześniej wydawało mi się, że to będzie ograniczenie, tak teraz wiem, że mogę przyjść do niego z jakimś pomysłem i on mówi, dobra, bukujemy, dobra, rezerwujemy, robimy to.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wiesz, że masz kogoś, z kim to zrobisz, bo na przykład nie wynajęłabym sama wana na miesiąc, chociaż mega o tym też marzyłam, bo bałabym się tam spać sama, nie chciałabym go prowadzić.
Wow. Mhm.
Wiadomo, że ja wiele rzeczy robiłam sama, ale no niektórych się bałam nadal, nie? Więc jakby z nim mogę robić takie szalone rzeczy albo jakieś realizować pomysły, które mi by nawet nie przyszły po prostu do głowy, jak na przykład wyjazd do Nepalu na przykład.
Mhm. Mhm. Jeju, tak mi się buła cieszy, że właśnie znalazłaś taką osobę, z którą możesz jakby cały czas dopełniać jakby swoje szczęście i jakby cały czas robić coś więcej. I tak jak mówisz, że no nie ograniczałaś się będąc sama i robiłaś te rzeczy, spełniałaś marzenia, no to faktycznie jakby z tą drugą osobą to jest trochę taki inny wymiar. No i akurat wasza dwójka jest przykładem na to, że cały czas jakby to robicie i obydwoje właśnie chcecie tego samego, że godzicie się na te szalone pomysły i je realizujecie.
Mhm. Mhm. No, ja oczywiście mam takie obawy, które no, staram się uciszać, no bo nic z tym nie zrobię, że w pewnym momencie jednak bardzo się zmienimy i nie będziemy chcieli tego samego. Przykład, nie wiem, wiem, że Isma bardzo chciałby mieć kiedyś dzieci. Ja w tym momencie zupełnie nie. Jakby w ogóle nie chcę mieć dzieci.
Mhm.
Ale może mi się zmienić za 5 lat. On jest tego świadomy, oczywiście, że o tym rozmawialiśmy.
Mhm.
Mimo to uważa, że nie marnuje ze mną czasu i nawet jeżeli za 5 lat ja stwierdzę, że ja nie chcę mieć dzieci, on będzie chciał mieć dzieci, no to się rozejdziemy, nie?
Mhm.
Jakby, no wiadomo, to ktoś może mi powiedzieć, a mówiłaś, że to miłość życia, wzięliście ślub, ble, ble, ble.
Aha.
No jakby w tym momencie jest super i w tym momencie chcemy być ze sobą, ale jeżeli za 5 lat stwierdzimy, czy nawet za 2 lata stwierdzimy, że nie jesteśmy w stanie, nie wiem, siebie nawzajem uszczęśliwiać i nie chodzi o to, że ja mam kogoś uszczęśliwiać, a ktoś mnie, ale jeżeli jakby ten związek będzie większym obciążeniem i ciężarem i nam obojgu będzie ze sobą średnio, no to po co to robić?
Mhm.
Bo też ostatnio rozmawialiśmy, że jakby my jesteśmy w tym związku, bo serio chcemy w nim, po prostu chcemy w nim być, nie?
Mhm.
Że jakby i on był szczęśliwy sam ze sobą i ja byłam szczęśliwa sama ze sobą, więc my nie szukaliśmy jakiejś drugiej połówki, ale jak jesteśmy razem, to super.
Nie potrzebujecie tej drugiej osoby do szczęścia. Mhm.
Ale jeżeli zdamy sobie sprawę, że jesteśmy razem, no i jakby ranimy się nawzajem i tylko po prostu utrudniamy sobie życie, no to ja uważam, że nie ma sensu w tym być.
Mhm. No nie ma sensu. Mhm.
I no pytanie, czy warto było brać ślub, No się okaże, może się najwyżej okazać, bo dostawałam też takie pytania w Q&A, czy nie uważasz, że to za wcześnie?
Mhm. Mhm.
No nie wiem, no w tym momencie, kiedy podejmowałam decyzję, to uważałam, że to jest najlepszy pomysł ever, nie?
Aha. Aha.
No może na pewno nie będę tego żałować, nie? No bo jakby uważam, że to był najfajniejszy pomysł na świecie z tym ślubem, no to jak wezmę rozwód, to wezmę rozwód. Jakby nic wielkiego się nie stanie, jejku. No ja wiem, że
Tylko właśnie kultura to tak zdemonizowała, nie? Że śluby się super celebruje, a rozwody się szykanuje.
złe. Jak kiedyś wezmę rozwód, to zrobimy taką imprezę, że jestem znowu singielką.
I no i zrobimy imprezę, no hello. No.
<laughs> Tak, więc jakby no... Nie wiem, ja wiem, że wiele osób ma jakieś takie tradycyjne do tego podejście, ale to później wywołuje masę cierpienia, nie? Że jakby jeżeli ktoś jest w tym małżeństwie tylko i wyłącznie dlatego, że się złożyło przysięgę przed Bogiem, no
No. Albo ze względu na dzieci, no ale co, te dzieci potem patrzą na przykład na nieszczęśliwych rodziców i mają taki obraz miłości i rodziny, no to chyba...
to później się nie chce za bardzo rodziny zakładać, nie?
No.
No to właśnie, no właśnie, więc nie wiem.
Mhm.
Nie wiem właśnie. I się zastanawiam, dlaczego się wypowiadam na temat relacji. <laughs> Bo Kamila pyta.
<laughs> Bo Kamila pyta, wiesz, co mi się bardzo podoba w waszej relacji i to jest, mi się wydaje, taki brakujący element wielu relacji, to jest komunikacja. Tak. I to powiem Ci tak, że jakby to już niezależne jest właśnie od tego, czy to jest relacja jakaś romantyczna, czy relacja w jakiejś przyjaźni, czy nawet jakaś biznesowa, no to komunikacja to jest po prostu chyba najważniejszy fundament i filar tego.
Ja się śmieję, nie? Mhm.
I tak właśnie jakby obserwując wasz związek, jakby widać, że to jest coś, nad czym wy cały czas pracujecie i sama mówisz, że jakby to nie są łatwe rozmowy, to nie jest nic przyjemnego, ale jakby bez tego to my się nie domyślimy, co ta druga osoba ma w głowie.
Mhm. Mhm.
Jakby póki nie będzie to skonfrontowane, póki te słowa z nas nie wyjdą, no to możemy tylko snuć domysły. To właśnie jakbyś mogła coś o tej komunikacji. Jak to tam jest?
<laughs> No i to jest mega ciekawe, że ja przez 26 lat życia, no pewnie wiadomo, jak byłam dzieckiem, to o tym nie myślałam, to jakoś ten temat w ogóle nie istniał w moim wszechświecie.
Mhm.
Nie wiem, różnych rzeczy się uczyłam, biznesu, jakieś tam rzeczy i pewności siebie, ale jakieś tak o tej komunikacji tak nie za bardzo słyszałam, nie wiem, do mnie to w ogóle nie docierało i nie zdawałam sobie sprawy, że ja mam z tym w ogóle trudność, dopóki Ismael mi tego nie uświadomił.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby najpierw zaczęło się od tego, że ja wiele rzeczy załatwiałam tak, miałam taki sobie schemat, że jak to się mówi, Że ignorowałam trochę, jakby udawałam, że temat nie istnieje, wolałam przemilczeć jakieś rzeczy i nic nie powiedzieć po prostu.
Istnieje. Mm. Mhm. Mhm.
No i o ile z obcymi ludźmi, może w pracy, czy nawet z przyjaciółmi, można przemilczeć jakieś problemy, chociaż to przechodzi, tylko że jakby no to jest na chwilę i to jest jakby bezsensowne rozwiązanie, tylko że ja wtedy nie zdawałam sobie tego sprawy.
To przechodziło. Mhm. Mhm. Tak.
Całe szczęście, że ja też mam fajnych przyjaciół wokół siebie. Miałam też taką historię z Karoliną
Na tenerce.
na tenerce, tak, że ja wiele rzeczy przemilczywałam i w ogóle tam nie mówiłam, że coś mi na przykład nie pasuje, a później wybuchałam, no bo to jest normalne, nie?
Mhm. Mhm.
Że jak przez 3 tygodnie zagryzasz zęby, bo coś cię na przykład irytuje, ale nie powiesz tej osobie, ej słuchaj, bo jakby nie podoba mi się, że tutaj tak kładziesz ten kubek, nie?
Tak. Mhm. Mhm.
I jakbyś powiedziała od razu, bo może w ogóle ta osoba nawet nie specjalnie przecież kładzie ten kubek.
Od razu. Mhm. Oczywiście.
Jakbym powiedziała to od razu, to byłoby po problemie.
Mhm.
A ja później po 3 tygodniach nazbiera się i masz taki wyżyk, a później ktoś jest zaskoczony.
Nazbierało się.
I
No, a ludzie tak przez lata potrafią.
<laughs> tak, nawet nie powiem, że wstyd mi się przyznać, bo nie jest mi wstyd, bo jakby nikt mnie nie nauczył tego po prostu.
Aha. Mhm.
U mnie w domu się żyło bezkonfliktowo, u mnie w domu nie było kłótni.
Okej.
Dlaczego? Bo nikt nie rozmawiał.
Aha.
Nikt nie mówił, że coś jest nie okej. Jeżeli ja coś przeskrobałam, no to nie usłyszałam, że to jest nie tak i to powinnaś zrobić inaczej i to jest złe, bo to.
Mhm.
Tylko ja dostawałam za karę milczenie. Więc ja dopiero teraz jakby to zaczynam zauważać i ja w ogóle nie zdawałam sobie sprawy, ja w ogóle, to był mój sposób na rozwiązywanie konfliktu i w ogóle mi się wydawało, że ja jestem taka bezkonfliktowa, <laughs> ale właśnie no dlatego, że nic nie mówiłam, tak, że i to wtedy nie było konfliktu, no jak nie ma, nie wymieniamy się tam zdaniami, nie kłócimy się, no to nie ma konfliktu.
Okej. Aha. A? Aha. Że wybierałaś milczenie. Mhm.
Tylko właśnie później jak się nazbiera, no to można wyżygać później i jest problem, nie? Więc jakby cieszę się, że moi przyjaciele, z którymi miałam takie przygody, mi to wybaczyli i się skomunikowaliśmy, już teraz wiemy, jak naprawiać takie rzeczy i ja też już jestem w tym lepsza, bo to wydaje mi się, że teraz to jest tylko tak naprawdę praktyka, plus muszę się w końcu wybrać na tą terapię, oczywiście.
Mhm. Mhm. Hmm.
Próbuję się zapisać. No właśnie, właśnie uświadomiłam sobie to dlatego, że jak coś mnie gdzieś zirytowało u Ismaela, to ja wyszłam bez słowa i się nie odzywam. A on przychodzi do mnie, co się stało?
Okej. Nic.
Nawet nie powiedziałam nic, bez słowa, nie odzywam się, nie?
Aha.
Ale posłuchaj, u nas tak nie będzie. Albo powiesz, co się stało, o co ci chodzi, albo nie musimy tego kontynuować.
Mhm. Mhm.
I ja miałam takie, okej, <laughs> dobra, <laughs> czyli nie będę sobie tutaj tak pogrywać.
Ła. Aha. <chuckles> Aha.
Nie wiem, to była moja jakaś taka, wiesz, pierwsza reakcja. Ja nie chciałam powiedzieć, bo mi się wydawało, że jak ja coś komuś powiem, to sprawię tej osobie przykrość i ta osoba po prostu będzie zraniona i przestanie mnie lubić, nie będzie chciała ze mną gadać.
Przykro się ją zranisz. Mhm.
Tak mi się wydawało, a on mnie nauczył tego, że ja mogę to powiedzieć i może dla niego to nie będzie przyjemne, Ale on będzie mógł albo coś zmienić, bo przecież się nie domyśli, albo ustalimy coś w jakimś temacie i tyle.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
I przez to, że to się zdarzało, nie wiem, co jakiś czas było coś, co mi nie pasowało i od razu mówiłam, bo to była jego w sumie chyba jedyna taka prośba.
Mhm.
Proszę cię, jeżeli cokolwiek będzie, co ci się nie podoba, jeżeli coś powiem, albo no cokolwiek, powiedz mi o tym.
Mhm. Mhm.
I jakoś zaufałam mu bardzo i za każdym razem mówiłam mu jakby to, co było nie tak.
Mhm.
I pomimo tego, że te rozmowy właśnie nigdy nie były jakieś fajne ani dla mnie, ani dla niego, no to po kilku godzinach rozmowy następnego dnia wszystko było okej. Jakby nikt nie miał niczego do siebie za złe.
Mhm.
I ja teraz jak to widzę, to myślę sobie, matko, przecież to jest takie proste.
Proste. Dokładnie.
Dlaczego my tego nie robimy?
Mhm.
Dlaczego ja nie powiem ci, weź, czy możesz inaczej stawiać ten kubek, albo czy możesz od razu coś tam, a nie właśnie po miesiącu coś wyżygać.
Mhm. Mhm.
I ja dopiero też zdaję sobie sprawę, że gdyby mi ktoś przez miesiąc albo przez pół roku czegoś nie powiedział i powiedział mi to po pół roku, byłoby mi smutno. To wtedy dopiero byłoby mi smutno. Bo ja wtedy no w ogóle tego nie dostrzegałam, więc jakby to jest chyba najważniejsza rzecz, więc nawet jakbyśmy się rozwiedli, no to byłaby chyba najlepsza rzecz, jaką ja wyciągnęłam z tej relacji. Że po pierwsze można być w fajnej relacji, że ktoś cię nie ogranicza i można robić fajne rzeczy, a po drugie nauczyłam się tego, że warto rozmawiać.
Mhm.
No po prostu Paulo Coelho, nie?
Mhm. Mhm.
Jakby, no ale no cóż, no nie wiedziałam tego, wiedziałam dużo rzeczy, ale nie wiedziałam akurat tego.
Tak. Aha.
No i nadal bardzo dużo gadamy i właśnie tak jak mówiłaś, te rozmowy czasem nie są przyjemne, bo jak spotykają się jakieś, nie wiem, potrzeby, które nie mogą zostać spełnione, albo ktoś nagle zmienia wizję i chciałby robić coś innego, no to czasami się nawet zastanawiamy, czy my jesteśmy w stanie spełniać swoje potrzeby i czy my jesteśmy w stanie jakoś to pogodzić.
Mhm.
Póki co odpowiedź nie czy jesteśmy w stanie to zrobić, tylko raczej jak, w jaki sposób chcemy zrobić tak, żeby było fajnie nam obojgu.
Mhm. Jak? Mhm.
No ale no zobaczymy, nie? Jakby no tak jak mówię, te rozmowy nie są przyjemne, ale nauczyłam się, że zawsze prowadzą do czegoś dobrego i to, czego nauczyłam się w tej relacji, przenoszę na inne. Tylko no jakby trudno jest też stawiać granice w tych relacjach, które przez lata jakoś funkcjonowały, ale jeżeli się nie uda postawić tych granic, no to trudno, nie ma sensu być w takich relacjach.
Mhm. Aha. Mhm.
Ale właśnie w większości relacji mi się to udaje, bo okazuje się, że jakby te osoby po drugiej stronie są otwarte i jakby